Jest muzyka.
No, jest muzyka, działa. Czy ja powinnam coś kupić?
Co? Ja wezmę sobie taps.
Dobra, to ja wezmę tak jak zawsze latarkę.
No właśnie, nie wiem, brać sobie latarkę, myślisz?
Ja wolę latarkę od zapalary, bo zawsze są baterie.
Dobra. Dobra, to biorę sobie latarkę. A ona będzie już z bateriami, czy nie?
Pam, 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 pam. Będzie połowa.
Aha, no spoko.
Pom, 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 poro, pom, pom, pom.
No to git. Mój grzyb. Moja purchawa na głowie.
Ale masz grzyba. Twoja purchawa. Dobra, co dzisiaj robimy?
Ładną mam purchawę.
Co dzisiaj robimy? Dzisiaj będziesz łapała kolejnego potwora krzyżem. Zobaczymy, czy ci się uda.
Tak, tak, chyba że się wystraszę. To wtedy nie.
<laughs> To wtedy nie będziesz łapała.
Musimy... Nie, umrę szybciej.
<laughs> Koniec odcinka, dziękujemy za oglądanie, było miło. <laughs>
Tak, dojdę do 10. drzwi. Dziękuję za oglądanie. I nie ma więcej łapania potworków.
No jak do dziesiątych? Przecież musisz klucz najpierw...
No od 10 są potwory, tak?
Boże, no tak, ale musisz najpierw krzyż znaleźć.
No ale ja umrę po 10 jest szansa.
Nie umrzesz, nie umrzesz.
<laughs> Tu?
Ale że ty rzeczy kradniesz, taki kradziej z ciebie.
Kto powiedział, że kradnę rzeczy? Ja.
Dobrze, dobrze, otwieraj wszystkie szuflady, bo w szufladzie też może być krucyfiks.
Otwieram szuflady, żeby zarobić na krucyfiksa. <laughs>
To też, <laughs> to też.
A nie z myślą, że znajdę, bo znając moje szczęście nie znajdę. Ola?
Jestem, ja jestem cały czas. Ja się rozglądam, czy nie ma gdzieś krzyża na ścianie.
A ja dzisiaj czytałam o potworach w Doorsach,
Tutaj nie ma. I co tam wyczytałaś?
że na dużo jeszcze nie trafiłam. <laughs> Dużo jeszcze przede mną.
<laughs> Tak, jeszcze dużo przed tobą.
Muszę nabyć doświadczenie takie jak ty.
Ale zobacz, ja na przykład tyle grałam po tym nowym update'cie i ja na przykład nie wiem, w których pokojach i w których miejscach krucyfiksy mogą być.
A tak naprawdę coś się zmieniło po update'cie, bo nie wiem.
A powinnam już wiedzieć. Wcześniej nie można było łapać na krucyfiksy rzeczy, bo nie było krucyfiksu. Widzę ten obraz pierwszy raz. Straszny jest trochę. On się osądza.
Świecowa kredka była gorsza. Co tu?
<laughs>
O, to jest to pokój?
Ogólnie dużo się zmieniło, bo były inne pokoje też, na przykład kilka pokoi usunęli. Kiedyś był taki fajny pokój, gdzie był went i mogłaś tam do niego wejść, po prostu się schować przed potworem.
A właśnie, właśnie, bo dzisiaj czytałam, że podobno wenty są, ale ja nigdy nie widziałam tu wenta.
No przecież w piwnicach są. O, poczekaj, tam są jakieś rzeczy.
Gdzie?
Weźmiemy tutaj na dole.
Gdzie są rzeczy?
<gasps> Słuchaj, może będzie krucyfiks. Robimy opening.
Nie będzie. O, widzisz?
O.
Kto zabrał? Ja zabrałam trochę hajsu.
Ty trochę, ale to nic, bo ty zbierasz na krzyż. Ale miałaś rację, nie było.
<laughs> Zbieram na krzyż, jak to brzmi w ogóle.
To jest bardzo smutne, że nie było. Tam powinien być. Lockpick za krzyż to byłaby dobra oferta.
O, to jest ostatnia wieczerza.
<laughs> Ostatnia wieczór.
Jak to się nazywa?
No pewnie tak.
Nie, ostatnia pizza party, Ola.
Patrz, a tutaj jest jakiś ten CPN, nie? To też jest dla ciebie.
O, no.
No właśnie.
No petrol, dosłownie.
No, dobrze mówiłam.
Dosłownie.
Idziemy dalej. Chodź, Sandra, chodź!
Idę, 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 idę. A podobno jak ja zostaję gdzieś mocno w tyle, to też mnie coś może uszczypnąć.
Tak, tak, zrobię ci szczyp.
W pupę.
O!
Okej, tylko jedne drzwi są. Chodź.
Uuu, ostatnio nie było obrazów.
O! Słuchaj! To zobaczymy, czy sobie poradzisz z tym, no. Dobra, gdzie idzie kółko?
Ola, jeszcze na kształtach to się znam, wiesz? To jest owal, tak a propos.
Dobra, No dobra, dobra, owal tam.
<laughs>
Dobrze, no ta znaczy tak średnio dobrze to położyłaś, ale okej, niech będzie na razie.
Tutaj.
No, no i gdzie to idzie?
A, bo ja trzymałam prosto Czekaj, teraz dobrze.
<laughs> Tak!
<laughs> Czy teraz? Ola, świeczka!
Jest świeczka! Dobra, to teraz będziemy bardziej bezpieczne, słuchaj. Będziemy wiedziały, kiedy potwór leci.
Powiedzmy. Powiedzmy. O, o.
Nie, nie zmieściłam się trochę.
O, Ola?
Jest bezpiecznie.
Na pewno?
Ty, dalej nie ma.
Teraz nie jest bezpiecznie.
Dobra, tu idziemy. Jest bezpiecznie, nie, nie jest...
No, no.
O, nie jest bezpiecznie, nie jest bezpiecznie. Biegniemy do przodu, do przodu, do przodu, biegniemy.
No właśnie!
Biegniemy! Sandra, szybko, szybko!
No biegnę!
Dasz radę, dasz radę, będzie!
Biegnę! Biegnę, nie!
O nie, ja też umarłam.
<laughs> To było szybkie, Ola!
<laughs> Poczekaj, poczekaj, czy masz bobuks? Może się zrespimy.
Mam bobuksy jeszcze.
Dobra, to się zrespmy. Słuchaj, nie możemy się poddać. Dobrze szło. Było dobrze. <laughs>
Mówiłam ci, że tak będzie, że nawet krzyża nie będę miała.
No bo ty wykrakałaś po prostu.
Czy ja mogę to przeklikać jakoś to historię życia, czy nie?
Czekaj, a to są twoje... Tak, możesz to przeklikać. Gdzie ja umarłam? Ja umarłam tam dalej.
Revive!
Revive!
Rewiwuj mnie!
Poczekaj.
Bobuksy.
Kurde, gdzie ja umarłam? Ja gdzieś tu umarłam.
No dawaj.
O, tu są moje rzeczy.
Dobra. Jestem gdzieś.
Hello, tu są twoje rzeczy, proszę.
To są moje? O, moje rzeczy, dobrze.
Tak, to są twoje.
Ola.
Dobra, słuchaj, szukajmy tutaj. Baterię potrzebujemy. Ale idź do innego pokoju, co w moim siedzisz?
Jakie to? Ale, bo ja nie wiem, gdzie ja się boję, Ola.
No tam. No dobra, to ja tam pójdę, skoro ty się boisz.
Ja się boję, Ola.
Po prostu nie otwieraj drzwi z numerkiem. O, patrz, podświetliło nam wszystko.
Dobra.
O, bateria w ogóle.
A ja mam baterię i ci nie powiem o tym.
Też mam. Już mi powiedziałaś, już wiem. O, mam kolejną baterię, już mam full tą latarkę.
Dla siebie zabiorę. A ja jeszcze nie. Czekaj, ja się pogubiłam. Ja nie dość, że ja ogólnie mam orientację w terenie kiepską, to jeszcze jest ciemno, nie? <laughs> Już w ogóle się odnaleźć nie potrafię.
A ja się mogę pochwalić, że jako baba mam bardzo dobrą orientację w terenie, no.
A ja o, mam tego, mam klucza.
Ale krzyża dalej nie ma.
Ja na przykład potrafię dojechać do jednego miasta bez nawigacji, ale wrócić nie potrafię tą samą drogą.
O, to nie są te drzwi.
Tu coś chrumknęło, Ola, w środku.
Tak, tak, wiem, wiem, bo to nie te drzwi.
Coś tam chrumknęło.
<laughs> Dobra, otwieramy.
Otwieram. <gasps> Ciemność.
Opening drzwi.
Czekaj, żebym tapsów znowu nie wzięła.
O, ja ukradnę pierwsze, dobra. No właśnie, nie bierz tabletek, tabletek nie możesz teraz brać.
Bo jestem zdolna. Ja jestem zdolna do brania ta... O! Dobra. O, pieniążek!
Ile już masz właśnie?
130.
O Boże, to ja ci pozabierałam trochę, dobra, to ty podnoś.
No na pewno mi trochę pozabierałaś.
Bo ja mam 310.
Utknęłam. O! Ej, coś tu... Aha, to klucz mi świergoli.
Tak. Można też słuchać właśnie, kiedy klucz leci.
Dobra.
Dobra, otwieraj.
Kiedy klucz leci...
O, chodź tu do mnie, do tyłu, do tyłu.
<gasps> Nie!
Dobra, lej do szafy.
Idę to... <laughs> Nie mów mi, co mam robić. 3, 2, 1.
Leci, leci, leci. Chowaj się!
A! Dobra! Nie uszczyp mnie!
Poleciał.
Dobra.
Nie ma go.
Dawaj, to. Dobra. Ja nie wiem, w którym miałam kierunku nigdy być.
Jesteśmy bezpieczne.
Naprawdę. Ja nie... Co ty?
No, tam idziemy. Dobrze idziesz.
Ja wejdę do szafy, ja nie ogarniam, czy mam z szafy wyjść w lewo, czy w prawo.
Idziemy do przodu. Nie, nie uciekamy, nie było oczków.
A no nie było. Ale mam tabletki, nie?
No. <laughs> Ale nie wiesz, nie będziemy teraz uciekać.
<laughs>
Patrz, plus taki tip. Widzisz, jaki jest numerek drzwi teraz przed nami?
No widzę.
Jaki jest?
23.
No to jak jest 28, to może być dopiero.
A, widzisz. <gasps> O jeny, ta szafa mnie też...
No. O, i jakby była taka sytuacja, że właśnie biegniemy przez taki długi na przykład i za nami leci rush, ten właśnie, co się trzeba schować i tutaj nie masz gdzie się schować, to patrz, po prostu stajesz tu.
No, no, no. No, no. Po prostu. Tak se przodem mogę tu stanąć, tak to...
Tak, za tą rośliną. Tak. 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 Tak możesz.
Ciu?
Ja tak przeżyłam. Halo?
Ola!
Co?
Ola!
Czy ty masz krzyż już?
Mam krzyża!
Wiesz, jaka mała szansa na to jest, żeby go tak znaleźć?
Wykrakałam wczoraj chyba. Wczoraj, przedwczoraj.
Ej, dobre to było. Kurde, kurde, ja ci cały czas pieniądze zabieram i zostałam Timothy'ego za tego za karę.
Ale w sumie czy ja potrzebuję teraz pieniędzy? Nie.
Nie, <laughs> nie potrzebuję.
Ej, a może ja teraz powinnam chodzić z tym krzyżem po prostu i co będzie pierwsze się natrafi?
Tak, i uzbieraj kasę i będziesz miała drugiego.
Co?
Na kolejny odcinek.
Dobra. Dobra, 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 dobra.
Okej, dobra, to tak zrobimy.
Czyli jakby był ewentualnie psy, to mam wysłuchiwać psytu i się na niego nie patrzeć i trzymać krzyż.
Tak, daj mu się ugryźć.
A będzie bolało?
Nie będzie, bo cię krzyż ochroni.
O kurde.
No zbieraj pieniądze, zbieraj!
No dobra, już zbieram, już zbieram. 250, tak, nie?
Tak, 250.
250. Dobrze.
Tak, tak, tak.
Dobrze, będzie.
Słuchaj, 26. Opening, czy będzie potwór?
Mam krzyża.
Nie ma.
Będzie psyt.
<laughs> No, tutaj może być psy, ale czy go chcesz zużywać na psyta?
Będzie psyt. I tak muszę go złapać.
No otwieraj, otwieraj szuflady. Otwieraj szuflady.
Ja nie widzę szuflad!
Otwieraj, ja ci świecę. Dobra, teraz po drugiej stronie.
W końcu i tak muszę ten psyta też złapać, Ola. O, słyszałam go.
Dobra, to się nie oglądaj.
Słyszałam. O! O, ugryzłam go! Ugryzłam go! Znaczy, o, <laughs> ja go ugryzłam!
<laughs> Ty go ugryzłaś!
<laughs> Tak, ja go ugryzłam. Ha, widzisz? I teraz uciekamy, Ola, stąd, żeby znowu go nie było. <laughs>
Dobra, poczekaj, poczekaj, ile masz pieniędzy?
180 dolarów.
Dobra, podnoś tutaj. Musisz szukać pieniędzy. Szybko, szybko, szukaj.
Ej, a jakbym teraz miała krucyk na fiksa jeszcze na tym, na ścianie, ja nie mogę.
No. No na przykład. A tu ominęłaś, zobacz. Patrz, jaka ślepa jest tu.
Gdzie? Gdzie? Ojej, przepraszam.
Tu. <laughs> Ojej, i tu ominęłaś, tu pieniążek leży.
O, przestań.
Tu leży Sandra, tu!
Taki pieniążek to nie... O, zabrałaś go.
Ukradłam go. <laughs>
Ale Ola, jak ja uzbieram pieniądze na kolejnego krucyfiksa, żeby mieć na kolejny odcinek, to jak ja mam to w praktyce zrobić?
Tak. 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 Musimy wtedy dotrzeć do setnych drzwi.
A no właśnie.
I tam jest...
<laughs> Ojej.
Dobra, łap którąkolwiek szafę. Dobra, złapałaś tą, widzę.
3, 2, 1. Dobra.
Ja już!
A, la, la, la.
<laughs> Okej.
Jej!
Uciekł!
Ja bym nie chciała, żeby to był ambucz, bo ja nie potrafię ambucza.
Ja też. Po prostu musisz cały czas wchodzić i wychodzić, wiesz?
Ale ja go nie słyszę.
I jak to nie? On robi takie...
Aha!
Dosłownie tak robi, no.
Nie, ja serio, ja go nie słyszę. Kurde, te ładne ściany. Ale mi się podobają te ściany, no.
Ja mogłabyś tu zamieszkać?
Nie!
<laughs> Nie podoba ci się.
Nie!
O, chodź, pokażę ci. Patrz, to są wenty.
No wiem, wiem, co to są wenty.
No, no, a mówiłaś, że nie widziałaś wentów.
Ojej. Nie no, bo nie widziałam tak, wiesz, na korytarzach.
No, bo na korytarzach już nie ma, kiedyś były.
Czekaj, co ja robię? Boże. Nie, tu nic nie ma.
O, tam nie ma. Hej, zostałaś zamknięta!
Gdzie? Ej, no przestań! Poczekaj na mnie, poczekaj! A jakby to mi coś wyskoczyło?
<laughs> Nie czekam!
A, czekaj, jakby to mi coś wyskoczyło? Zostaw tą latarkę, bo marnuję baterię jak zwykle, no. Miałaś tego, czy nie otworzyłaś?
Otworzyłam.
Ja mówię, że ja ambusza nie słyszę, to po pierwsze, a po drugie on czasem leci raz na raz, a raz leci raz na dwa razy.
On nawet 5 może lecieć razy, wiesz?
Ale nie, mi chodzi o to, że schowasz się do szafy i będzie takie psz, psz, ale będzie tylko takie psz.
<laughs>
I potem kolejny raz. Ojej.
Dobre efekty dźwiękowe.
Uuu.
Otwieraj, znaczy bierz tu, pieniążek.
Pieniążek.
Dobra. Na dół idziemy, na dół.
Uuu, tam był jakiś dół? Mam 215, Ola.
Patrz. O, są oczy.
O nie. O nie.
Oczy są, to znaczy, że będziemy uciekać niedługo.
O nie, bo właśnie teraz.
Nie, jeszcze nie teraz. Nie, nie będziemy jeszcze uciekać.
Teraz będziemy uciekać.
Nie będziemy! A ja ci powiem czemu nie będziemy, bo musi po pierwsze być długi pokój, to mamy.
Teraz będziemy uciekać. Czemu? Bo? A to nie jest długi pokój?
O, pękło nade mną, to przynosi pecha. Ale nie, nie, bo nie może być oczu w tym długim pokoju, wiesz?
A.
Bo jak są oczy, to znaczy, że go nie będzie.
Oj.
O! Lockpiki, ale super. O!
Psyt.
Słyszałam ps. Tak, też słyszałam.
Ja też.
Oj, jak ciemno!
Mnie to stresuje to przełączanie tych, bo ja się boję, że ja tapsy zrobię.
Boże! Jezu, ile tu oczków jest w ogóle, tak dużo.
O, teraz.
O, teraz będziemy biec, no widzisz.
Teraz będziemy biec. Ja mam tabletki.
Szybko łapiesz. Nie musisz brać tabletek na to.
Ja mam tabletki. Ale się chcę czuć bezpiecznie.
O!
O, widziałam mojego grzyba.
No weź! Otwierałam szufladę akurat! A!
A, ja się boję! Ja się boję!
O! Dobra.
A, ja się boję!
No ja ci nie będę mówić kierunków, bo ty przede mną biegniesz.
Ja się boję!
W lewo było.
Lewo było, Ola!
No, wiem teraz. Dobra. W prawo było.
Teraz to za późno.
Dobra.
Ja chyba umrę.
A teraz są łapki w górę. Nie, nie, nie.
A, złapał mnie!
Nie umrzesz, wierzę w ciebie, Sandra, dasz radę.
Nie, już nie złapał Ola!
Już cię złapał!
Tak. Tapsy mi się skończyły, a ja kręciłam się naokoło po tym pomieszczeniu, gdzie wiesz, gdzie było trzeba wybrać drzwi i poleciałam w złą stronę i musiałam naokoło polecieć i umarłam. Ale to był szybki odcinek, to był Ola.
Boże, a nie... Tak, ale nie możesz się już zrespić, bo już raz się zrespiłaś. A!
Ale ja nie wiem, czy w ogóle po siku można się zrespić.
Można, ale już
Bo coś czytałam, że po siku nie można chyba.
Można, tylko po prostu trzeba przejść kawałek dalej, jak grasz w kilka osób, wiesz?
Widzisz, dlatego Ola biorę tapsy. A ty mi właśnie, nie bierz tapsów, nie bierz tapsów.
No bo jakbyś biegła z otwartymi oczami, to byś wiedziała, <laughs> gdzie jest.
No ale właśnie nigdzie się nie świeciły, Ola.
Dobrze, to w takim razie ja bym poprosiła twoich widzów, żeby napisali w komentarzach tobie challenge do Doorsów.
O, to by było fajne, to by było spoko.
Tak, tak. Wszystkie komentarze Sandra przeczyta
Tak, proszę o challenge, o pomysły na challenge.
i będzie robiła wszystkie challenge.
Tak, z konewką, bo sama nie. <laughs>
<laughs> Sama się boję.
Tak, ja się sama boję.